No dzień dobry. Ania Pacholak, dietetyk inaczej. Dzisiaj jest wtorek, jeszcze jestem w Warszawie, nagrywam to dwa dni wcześniej, żeby wykorzystać moje fajne <laughs> warkoczyki. Ale tak naprawdę w Warszawie z samego rana już o piątej wsiadam w pociąg. Nie byłoby możliwości, żeby nagrać rano, a mam ważną informację na temat nabiału. Lecimy w zdrowiu do setki.
Leć w zdrowiu do setki. Dobrze, że jesteś. Leć w zdrowiu do setki.
Światowy Dzień Astmy. Nie wiem, czy wiesz, ale astma jest efektem nieleczonej lub źle leczonej alergii, a alergia jako choroba autoimmunologiczna, najczęściej również alergia wziewna, wynika ze złego sposobu odżywiania, z, ze stanów zapalnych w organizmie. Więc jeśli chcesz, to taki paradoks trochę, jeśli chcesz się pozbyć alergii od pyłków, <laughs> zacznij się inaczej odżywiać. To taki trochę paradoks, ale tak jest. Jest dzisiaj Międzynarodowy Dzień Bez Diety. I uwaga, mogłabym się oburzyć, ale nie, bo ja mam wszystkie dni bez diety. Ktoś może powiedzieć, no tak, ale przecież ty jesteś na keto. No czasem jestem na keto, czasem na stylu niskowęglowodanowym, a czasem na karniworze, ale to jest mój sposób odżywiania, to jest mój sposób życia. To nie jest w żaden sposób dieta. Dieta to jest styl życia, czyli jest Międzynarodowy Dzień bez stylu życia? Bez życia? No nie, to tak nie działa. Jeśli traktujesz sposób odżywiania jako dietę, to już leżysz na starcie. A dzisiaj na temat nabiału. Słów kilka dosłownie. Nabiał, twaróg, jogurty, maślanka, kefir. Takie produkty są dozwolone w stylu niskowęglowodanowym, ale uwaga! Osoby z cukrzycą typu dwa i uwaga! Osoby, które mają niedoczynną tarczycę lub niedoczynną tarczycę z tytułu Hashimoto. Niedoczynna tarczyca bardzo nie lubi dużej ilości nabiału. I co możemy z tym zrobić? Ograniczać do minimum. O ile żółte sery będą ok, o tyle najbardziej uważamy na mleko, które w sobie ma laktozę. I wypicie mleka bez laktozy nie jest rozwiązaniem, dlatego, nie, że nie wiem, czy wiecie, jak robi się mleko bez laktozy. Zostawia się laktozę, ale dodaje się enzym laktaza, który tą laktozę ma trawić i Tak czy inaczej, większość osób dorosłych mleka pić nie powinna, bo nie ma takiego powodu. Natomiast twaróg, niewielka ilość, jako dodatek do posiłku, tak, jako główny produkt, którym możemy uzupełnić białko i się tym mocno nafutrować, no niekoniecznie. W dodatku, i to przetestowaliśmy na rodzinie, na nastolatkach, jeśli jest u nastolatka zbyt duża ilość nabiału w jednym posiłku, wyskakują piękne pryszcze. Chcesz być niewypryszczony? Nabiał tak, ale w ilościach ograniczonych. Tak samo unikamy, ale to już bez względu na to, w jakim stylu jesteś, jogurtów odtłuszczonych. Jeśli jogurt jest odtłuszczony, to żeby smakował, bo nie wiem, czy wiesz, ale tak samo sól, cukier, jak i tłuszcz są nośnikami smaku. Więc jeśli zabieramy z jogurtu tłuszcz i chcemy, żeby on smakował, bo przecież masz go kupić po raz kolejny i kolejny, właśnie z tą etykietą, z tym obrazkiem, to musi być smaczny. A żeby był smaczny, dodaje się cukier, jakieś inne słodziki, które nie nazywają się cukier, żeby nie wyglądało źle na etykiecie. Przede wszystkim podstawa. Czytaj etykiety, jeśli już musisz kupić coś z etykietą. Śmietana, nie dolewaj na siłę. Jeśli chcesz ze śmietany zrobić sos, ok. Jeśli chcesz sobie dodać do kawy kuloodpornej, ok, ale może nie codziennie. Więc zwracamy uwagę na nabiał. Jest ok, ale nie dla wszystkich i nie w każdej ilości. Ale omlet z niewielką ilością twarożku albo koktajl mocy z niewielką ilością serka wiejskiego. Ja lubię. Napisz w komentarzu, proszę, czy dużo nabiału jesz, czy jesz dużo sera białego, kefir, maślanka. To są rzeczy, na które powinniśmy uważać. Napisz, czy często pijesz tą maślankę i, i kefir. Ale nie róbmy zamordyzmu. Nie ma nic lepszego niż szklanka maślanki, do tego jajko sadzone i kalafior. Taki mój piątkowy posiłek w upalne dni. Widzimy się w holistycznej środzie jutro. Do zobaczenia i pamiętaj, dobrze, że jesteś.